Leci, leci!
Kurwa, jadę
Przodowy magazynek, strzelam jak gąska z damage'em. Raz, drugi raz.
Co się stało?
Mały wyrzucił wszystkich.
Ja nie, on mi dwie pestki wsadził. Kurwa, ustawił się za mną, nie? Ty kurwa!
Kurde! Szybciej z tą lodziarnią. Aha. Nie wiem jak... Nie wiem. Jak
Nie, poczekaj, poczekaj. Kamiś.
Patrz, strona nie idzie. Ej, pomocy!
Co się dzieje? Gdzie ty jesteś?
Halo, halo!
O kurwa, jadę!
Cygan.
Halo, jadę, jadę! Jadę, jadę, już go mam, już go mam! O kurwa!
No Nie!
Kamiś, chyba cię zabiłem! Sojusznik Kamil i Leopard jeden został zniszczony.
Kurwa, i oczywiście musiał mi wyjebać, mi własny arciarz musiał pierdolnąć mnie, bo według niego powinienem spotować, ale jebany RHM już mu nie przeszkadza, że dziesiątotierowy light, który ma kurwa zasięg widzenia w przeciwieństwie do mnie, sobie stoi. Nie kurwa, on może, a mi trzeba wyjebać, jak mi bitwę temu wieżę nie rozpierdolą i nie ginę od pierwszego strzału, to musi mnie po raz kolejny własna kurwa warcie zabić, bo on ma inną koncepcję gry, bo musi kurwa, co musi robić? Widzieć, bo on będzie kurwa klikał, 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 bo jest jebaną małpą. Kurwa i musi klikać. No własna arta mnie znowu zajebała.
Ale co? Co się... O, co jest?
Ej, mały wyrzuca. Mały wyrzuca wszystkich ze składa.
Co jest?
What?
Ale jaja.
Co się stało?
Mały wyrzucił wszystkich.
Co to jest mały?
Nowy.
Zajebiście.
Wy kurwa siedzicie jak te ścieki dwa kurwa jebane, nie? Pierdolone kurwa.
Baw się tam z nią. To wyjebane w nią.
Kurwa, Pluton, kurwa.
Pa, leci, leci!
Kurwa, jadę z tobą, chuju! Garbaty! Jaka paruwa, kurwa!
Nie mogę.
Nie mogłem się powstrzymać. Chciałem zepchnąć Sardynę, ale Sardyna spierdolił.
Bo ja wiedziałem, co zrobisz.
Uhu! Jest przebicie. Proszę państwa, kto da więcej? Nasza Arta da więcej.
Przodowy magazynek, strzelam w gąskę z damage'em. Raz, drugi raz. I teraz patrzcie. Teraz co się będzie dziać. AMX się odwalił, ale jedzie sobie mouse. I w samej bitwie ma załadowane hajeki i też strzela tylko i wyłącznie do mnie. Z hajeków do mnie. Dwa razy z hajeka i nawet nie jest niebieski. I dwa razy od AMX-a. Te osoby nie są nawet w plutonie, mouse jest sam, AMX jest sam. I teraz ten AMX cały czas we mnie wjeżdża. I traci na tym HP, przez co to jakby ja tracę biegłość, bo robię team damage. I to wychodzi tak jakby na minus damage. No i cały czas po gościu we mnie wjeżdża, aż w końcu stał się niebieski i jedzie się rozbić. I tyle.
Ale beka.
No, Postrzelę w niego. Nie strzelajcie tylko w niego dwa razy. Po lewej jest.
Ja heka ładuję.
Przynajmniej to najważniejsze.
<laughs> Ja heka ładuję, żeby więcej damage'a mieć.
On jest za mną, ja od razu cofam w niego i go w górę biję.
Nie, po strzale, po prostu odsłoń go, odsłoń go.
Jeden strzał tylko.
Dobra.
Żeby bana nie dostać.
Odsłoń go. Dokładnie. I nie w siebie.
Dawać, dawać, dawać.
Papa, chodź na górę.
Co, lodówę wziął.
Tak.
Kowcami jedźcie, od razu kowcami jedźcie otwarcie. Kowcami jedźcie otwarcie.
Nie blokuj. Mossad, nie blokuj.
Ja lewo jadę.
Pół mapy.
Dobra.
Kurwa, nawet przeładować nie zdążyłem.
<laughs> Dobra.
Moc 900.
Polacy to tak jak debile grają, to wiadomo, o co chodzi. Polak, debil debila zrozumie. Bo tylko Polacy tak grają. Jadą do przodu, kurwa, i giną. To tylko tak Polacy grają. Żadna nacja, kurwa, tak nie gra jak Polacy. To tak było i tak jest. Debile nie potrafią grać i trzeba... Debil debila zrozumie zawsze.
Ja ci pokażę.